Dzień dobry Państwu, nazywam się Tatiana Szurlej i zapraszam na czwartkowe spotkanie z recenzją. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć o filmie The Buckingham Murders w reżyserii Hansala Mehty, który w Indiach miał premierę trzynastego września i o którym wspominałam niedawno, podając go jako przykład bardziej niż film Do Patti udanego dzieła o zbrodni i o śledztwie. I proszę, co za niespodzianka, film jest już na Netflixie i nawet obejrzałam go ponownie, utwierdzając się jedynie w przekonaniu, że jest to dzieło naprawdę udane. Za drugim razem film chyba podobał mi się nawet jeszcze bardziej niż za pierwszym, ale wpływ na to mógł mieć dodatkowy czynnik, o którym powiem Państwu za chwilę. Brytyjską premierę film ten miał w tamtym roku, więc proszę się nie zdziwić, jeśli zobaczą Państwo gdzieś na którejś ze stron internetowych, że jest to film z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a nie z dwa tysiące dwudziestego czwartego. No ale nas interesują premiery indyjskie, zwłaszcza, e, filmy uznanych reżyserów, ale też nie, niekoniecznie w sumie, bo też zwłaszcza filmy, które pojawiają się na Netflixie, które też Państwo mogą oglądać, e, no ale też, tak jak mówię, no filmy jakieś takie powiedzmy sobie głośniejsze, więc nie mogłam nie omówić i tego dzieła, bo nawet jeśli Hansal Mehta nie zawsze tworzy filmy udane, na przykład film, jego film Simran bardzo mi się nie podobał, należy do tych twórców, których niezwykle cenię. Nie wiem, czy Państwo słyszeli, znowu są jakieś strzały za oknami, znowu jakieś fajerwerki, nie wiem, co to za okazja dzisiaj, ale no ewidentnie coś się dzieje. Ale mam nadzieję, że to za bardzo nie przeszkadza w odbiorze. Tytuł, jak Państwo słyszą, tytuł naszego filmu jest chwytliwy. Morderstwa z Buckingham. Ale nie chodzi oczywiście o pałac Buckingham, tylko o hrabstwo Buckinghamshire. Ale muszę powiedzieć, że indyjski film o morderstwie w pałacu Buckingham z indyjskimi aktorami w roli członków brytyjskiej rodziny królewskiej też bym chętnie obejrzała, gdyby tylko kiedyś taki film się pojawił. Podobnie jak chętnie obejrzałabym kiedyś indyjską wersję Harry'ego Pottera, bo jak się na przykład czyta Harry'ego Pottera w tłumaczeniu na hindi, to też właśnie widać, że tłumacz, y, nie tylko właśnie przetłumaczył, ale też zindianizował go trochę i to jest bardzo zabawne, więc taki film też bym chętnie chciała obejrzeć. No, ale nasz film jest o czymś innym. Jak wskazuje tytuł, film jest opowieścią o zbrodni, a jak o zbrodni, to łatwo się można domyślić, że i o śledztwie. I tak rzeczywiście jest. Główną bohaterką opowieści jest Jasmeet Bhamra, w rolę której wcieliła się Kareena Kapoor. W ogóle Kareena Kapoor obchodziła we wrześniu dwudziestopięciolecie pracy zawodowej, więc sieć indyjskich kin, e, P V R postanowiła z tej okazji, e, puścić jej słynne filmy i wybrano film Ashoka Chameli, Jab We Met, Kabhi Khushi Kabhie Gham i Omkara. Mogli jeszcze moim zdaniem wybrać Heroin, to też jest dobry film Kariny, ale trzeba powiedzieć, że i wybór, jakiego dokonano, trzymał poziom. A tak przy okazji, jaki jest Państwa ulubiony film z Kariną Kapoor? Albo jaki zdaniem Państwa jest najlepszy z tych, które, jak już przed chwilą wspomniałam, wybrano na pokaz? Ja mam mm, na przykład duży sentyment do Asioki. Lubię ten film. Od samego początku, kiedy wszedł na ekrany, troszeczkę wtedy przyćmiony filmem Kabhi Khushi Kabhie Gham, mnie się podobał i tak, ma, ma w sobie ten film to coś. A wiedzą w ogóle Państwo, że Bolesław Leśmian napisał wiersz pod tytułem Asioka? I to jest wiersz o tym właśnie Asioce. Proszę sobie poszukać, proszę sobie przeczytać, bo jest to wiersz niezwykły, taki, że aż ciarki przechodzą przy czytaniu. Tytuł jest napisany z A- Asoka, z S, tak jak zresztą ten film czasami, więc proszę nie szukać przez S ani przez S H, tylko samo S, ale i tak myślę, że nawet gdyby Państwo wpisali inaczej, to by wyskoczyło. No ale wracamy do naszego filmu i naszej bohaterki Jasmeet Bhamry. Bohaterka filmu jest, jak można się domyślić, detektywem. Detektywką? Panią detektyw? Nie wiem. No w każdym razie zajmuje się tropieniem przestępców. Ma też za sobą traumę, bo niedawno straciła małego synka, który został przypadkiem postrzelony. Ale co ciekawe, wbrew temu, co się wydaje i co ja sama myślałam, ten fakt jest bardzo ważny dla opowieści i nie jest tylko dodatkiem mającym uczynić tę postać bardziej złożoną, bo ja na początku myślałam, że twórcy po prostu kreślą schematyczny portret detektywa z problemami, z jakim przeważnie mamy do czynienia, czy to w filmach, czy w książkach, ale tutaj chodzi o coś więcej, bo The Buckingham Murders to jest w całości bardzo skomplikowana opowieść o traumie. Czy nawet można powiedzieć o traumach, bo straumatyzowana jest nie tylko główna bohaterka, ale praktycznie każda z bardziej liczących się postaci. I są to traumy różne, najczęściej wywołane stratą kogoś bliskiego, ale nie tylko, bo jest też przemoc w rodzinie, są problemy z narkotykami, są problemy związane z ukrywaniem swoich prawdziwych uczuć ze względu na społeczność, w jakiej się żyje i mnóstwo pomniejszych, pomniejszych spraw. Każdy tutaj z czymś się zmaga, a przy tym nikt nie jest do końca pozytywną postacią, no może poza główną bohaterką, i jednocześnie nikt nie jest postacią jednoznacznie złą, bo nawet przestępcy otrzymują w tym filmie głos i prawo wyjaśnienia, dlaczego dopuścili się zbrodni. Widać to już na samym początku, kiedy przestępca, który Postrzelił syna głównej bohaterki, wyjaśnia w sądzie, dlaczego to zrobił, dlaczego dopuścił się strzelaniny, bo tam zabił jeszcze przy okazji kilka innych osób. To jest, widzą Państwo, dokładnie to, o czym mówiłam przy filmie Do Patti. My nie musimy tego człowieka lubić czy przyznawać mu racji, ale przynajmniej dowiadujemy się, jakie traumy spowodowały to, czego się dopuścił. I na przykład możemy o tym później podyskutować, czy jest to usprawiedliwieniem dla pewnych zachowań, czy nie. I możemy podyskutować o, o całym filmie. Natomiast o filmie Do Patti no, nie ma tutaj zbyt e, o czym dyskutować. No, jak, nie ma jak dyskutować o filmie Do Patti, no bo właściwie nie wchodzimy głębiej w te postaci. No ale dobra, tyle o Do Patti, to nie jest recenzja filmu Do Patti. Po śmierci syna bohaterka naszego filmu przenosi się do nowego miasteczka, jak to zwykle w filmach o śledztwie bywa, a tam pierwszą sprawą, jaką otrzymuje, jest zaginięcie innego chłopca, co tylko rozdrapuje nie do końca zagojone jeszcze rany Jasmeet. Mamy więc zagadkę kryminalną, mamy detektywów i mamy śledztwo. Co jednak ciekawe, śledztwo to, przynajmniej na początku, prowadzone jest w inny sposób niż to zwykle w filmach bywa, bo nie skupiamy się na działaniach wybitnej pani detektyw, która chociaż nowa, w niezbyt jej chętnym, głównie męskim środowisku, prawie natychmiast uciera nosa kolegom, radząc sobie z zawiłościami śledztwa lepiej niż oni. Wcale nie. Śledztwo prowadzone jest w sposób rutynowy, można powiedzieć, bez żadnych gwałtownych zwrotów akcji i takiego czytania między wierszami. Policjanci przepytują kogo trzeba, sprawdzają nagrania z kamer monitoringu, zatrzymują podejrzanego. Ogląda się to wręcz jak film dokumentalny, ale dopiero po zatrzymaniu podejrzanego sprawa zaczyna się komplikować, na jaw bowiem wychodzą dodatkowe brudy i to nie byle jakie. Akcja filmu rozgrywa się w Wielkiej Brytanii, ale w środowisku indyjskich imigrantów, imigrantów sikhijsko-muzułmańskich. Sama Jasmeet jest sikhijką, o czym świadczy jej imię i nazwisko. Obie społeczności dobrze się ze sobą dogadują, wychodząc zapewne z założenia, że ich wspólna narodowość ważniejsza jest od religii, od ewentualnych podziałów, ale tu znowu okazuje się, że wystarczy mała iskra, żeby przyjaźń między Sikhami i muzułmanami zamieniła się prawie że natychmiast w nienawiść, bo zaginiony i, jak się szybko okazuje, zamordowany chłopiec jest Sikhem, o jego zabójstwo oskarżony natomiast zostaje muzułmanin. Ale znowu, jeśli wydaje się teraz Państwu, że jest to film o konflikcie religijnym, to muszę po raz kolejny Państwa rozczarować, bo wcale nie. Śledztwo, jak mówię, po początkowym odtrąbieniu szybkiego sukcesu prędko zamienia się w sprawę o wiele bardziej skomplikowaną.
Niekwestionowaną gwiazdą filmu jest oczywiście Kareena Kapoor, ale każdy z pozostałych straumatyzowanych bohaterów jest postacią równie wyrazistą i interesującą. Mamy więc na przykład nawróconego handlarza narkotyków, który porzucił swój proceder po tym, jak młoda dziewczyna przypłaciła zdrowiem za życie jednego z jego specyfików. Ale właśnie, twórcy stawiają nam tutaj pytanie, czy takie nawrócenie jest w ogóle możliwe i czy da się zmazać tego typu winę, bo on się nawrócił, ale istnieje w tym filmie kilka scen, które tak właśnie pozostawiają um, takie niedopowiedzenia. Czy to rzeczywiście on się nawrócił, czy się nie nawrócił? Moim zdaniem się nawrócił. No ale właśnie, czy, no, czy nawrócenie mogło, jak mówię, zmazać winę, którą on w sobie nosi, czy też nie. Więc mamy następny temat do dyskusji. W filmie mamy też mężczyznę, który, podobnie jak nasza główna bohaterka, utracił ukochaną osobę, ale w przeciwieństwie do Jasmine jego napędza chęć zemsty. Czy słusznie? Czy to rzeczywiście przyniesie mu ukojenie? Czy tego typu działania, czy taka zemsta ma w ogóle sens? Może tak, może nie. Mamy też kilku młodych chłopców z problemami, którzy z różnych powodów uciekają w narkotyki, czy to znowu po stracie bliskich, czy w wyniku doznanego upokorzenia, czy też z powodu nieakceptowanych społecznie związków, jak już mówiłam. W filmie jest też dużo przemocy i to przemocy skierowanej do bliskich, która to przemoc też może być uznana za swoisty krzyk rozpaczy. Widać, że to, czego ci bohaterowie nie potrafią, to usiąść i szczerze porozmawiać o problemach, bo mimo że mieszkają w Europie, w której w Europie Zachodniej jeszcze tym bardziej, w której tak się załatwia pewne, pewne sprawy, ciągnie się za nimi ten cały indyjski bagaż i indyjskie wschodnie chowanie głowy w piasek. Młodzi bohaterowie to ludzie, którzy urodzili się w Wielkiej Brytanii, ale żyją na pograniczu tego, co nowoczesne, z tym, co tradycyjne, z tym, co przywieźli z domu ich rodzice. Znamienne jest na przykład to, że często noszą oni tradycyjne ubrania, również mężczyźni, co jest o wiele rzadsze niż w przypadku kobiet i co też właśnie świadczy o przywiązaniu do tego, co indyjskie. Przepraszam Państwa bardzo, ale troszkę mnie dzisiaj rozprasza ten hałas za oknami. Jutro jest święto, może dlatego jest taki hałas, może ludzie już sobie coś tam świętują. Są jutro urodziny Guru Nanaka, czyli my tutaj o Sikhach rozmawiamy, a jutro znowu mamy święto odpowiednie do tematu. No ale jeśli chodzi o nasz film, to nie jest to też film ukazujący problemy związane ze środowiskiem imigranckim. Do pewnego stopnia na pewno tak, ale nie tylko. Mimo że twórcy podkreślają tutaj istnienie konfliktów i do swojego filmu wprowadzają przedstawicieli różnych ras. Ale właśnie, widać też wyraźny podział na sferę związaną z policją, czy też z detektywami, i na tę, która łączy się ze środowiskiem, w którym detektywi prowadzą dochodzenie. Ta pierwsza jest bardziej nowoczesna. Ludzie, choć mają różnorakie korzenie, zachowują się neutralnie, noszą też zachodnie stroje, Ludzie ze środowiska sprawdzanego przez detektywów natomiast są w dalszym ciągu do pewnego stopnia nieoszlifowani, dalej bardzo indyjscy, bardziej indyjscy niż europejscy, w tym sensie, że nie są poprawni politycznie, a inność nie jest dla nich przeźroczysta, jak tego taka poprawność polityczna wymaga. Ja tutaj, proszę Państwa, nie twierdzę, że to jest coś złego i nie stawiam tutaj ich, nie zestawiam ze sobą na tej zasadzie, że och, ci tacy zeuropeizowani to są, to są lepsi niż ci ciągle tacy, którzy, którzy jeszcze mają w sobie tę indyjskość. Nie, nie, nie. Tylko po prostu widać tutaj właśnie tego typu różnice. I tak samo twórcy filmu też tutaj nie wartościują, kto zachowuje się lepiej, a kto gorzej. Tylko takie różnice zarysowują. Chociaż też z drugiej strony nasza główna bohaterka co rusz wymierza siarczysty cios któremuś z mężczyzn, co też trudno nazwać oszlifowaniem, ale co z kolei łatwo można wytłumaczyć przeżytą przez nią traumą. Bohaterka ukazana została jako osoba w ogóle złamana, osoba będąca w głębokiej żałobie. Karina naprawdę świetnie tutaj wypadła, bo ona nie dość, że bardzo dobrze gra, ale też bardzo dobrze wygląda. Ona jest bardzo dobrze ucharakteryzowana. Ona nie boi się w tym filmie wyglądać, może brzydko to za, za duże słowo, bo ona nie wygląda brzydko, ale wyglądać na osobę w średnim wieku, na osobę zmęczoną, z taką zmęczoną twarzą, na osobę, która wygląda trochę na, na starszą niż w jej innych filmach, na osobę, która jest taka pozbawiona tego, tego, tego blasku. I to nie jest pierwsza jej tego typu kreacja, bo niedawno w filmie Jaane Jaan z ubiegłego roku gra dość podobną postać z nie mniejszymi problemami. Jej bohaterka w tamtym filmie zabija niechcący swojego przemocowego byłego męża. To był też niezły film, chociaż jest tam motyw, którego mimo wszystko nie potrafię zaakceptować, a mianowicie chodzi mi o motyw z bezdomnym. Jak lubię Jaideepa Ahlawata, który też tam w tym filmie gra, to za to, co zrobił biednemu bezdomnemu, straciłam do granej przez niego postaci cały szacunek. Mówiłam już kiedyś Państwu o tym, że mam problem z bohaterami, którzy z różnych przyczyn zachowują się okrutnie, tak okrutnie bez powodu. W ogóle nie kupiłam na przykład opowieści z filmu Drishyam, w którym to mamy kibicować rodzinie próbującej ukryć morderstwo. Przykro mi, ja im nie kibicowałam i miałam nadzieję, że ich złapią. Ale to też chyba właśnie zależy od filmu, bo, bo nie, czasami rzeczywiście tak, jak sobie zrobiłam przegląd ostatnio takich filmów, to czasami się zdarza, że rzeczywiście kibicuję osobom, które niekoniecznie działają po stronie tak zgodnie z prawem, no ale, ale właśnie bardzo często, zwłaszcza w tych indyjskich filmach, bardzo często mam takie odczucia, że właśnie zachowali się oni nie tak, jak powinni i, i wtedy nie staję po ich stronie. Więc może tutaj też chodzi o sposób kręcenia tych filmów, po prostu sposób prowadzenia opowieści, który do mnie nie przemawia. No ale właśnie, tutaj na przykład, mimo że większość bohaterów z filmu The Buckingham Murders to są postaci nie do końca pozytywne, jak mówiłam, nie mogę powiedzieć, że którąś z nich potępiam w wyjątkowy sposób. I na tym chyba właśnie polega zaleta tego filmu i jego wartość, że nawet złoczyńcy, co też już mówiłam, mają tutaj swoje racje. Filmowi udaje się moim zdaniem zaskoczyć widza co do tego, kto zamordował zaginionego chłopca, ale słysząc wreszcie całą prawdę, stajemy się jednocześnie tylko jeszcze bardziej skonfundowani, zastanawiając się, kto tu tak naprawdę jest ofiarą. No poza tą oczywistą ofiarą, czyli chłopcem, no bo on ofiarą jest, bez dwóch zdań, ale właśnie kto jest tutaj katem, a kto tu jest tak naprawdę ofiarą. To jest bardzo dobre zakończenie. Jestem ciekawa, czy się ze mną Państwo zgadzają, bo znowu, mimo że wina jest bezsprzeczna, pytanie o to, kto jest tak naprawdę ofiarą, pozostaje. Film, można powiedzieć, ujęty jest w taką klamrę, bo opowieść rozpoczyna się i kończy od właśnie taką spowiedzią mordercy i co też ważne, rozpoczyna i kończy film też właśnie cios wymierzony przez Jasmeet. Ale ten finałowy cios jest jednak mimo wszystko również zaskakujący. Na uwagę zasługuje też wybór samego miejsca akcji, którym jest małe miasteczko i to miasteczko średnio malownicze, mimo że takie małe miasteczka, jak wiemy, zwykle się pewną malowniczością charakteryzują. A tu nie. To znaczy może ono i jest malownicze, ale my często przebywamy w bocznych uliczkach, w zaułkach, w zagraconych ogródkach. Pogoda jest też mało zachęcająca, bo zwykle jest szaro i mgliście. I wyjątkami są sceny rozgrywające się w parku, prawie takim lesie, który wydaje się jedyną odskocznią od tego, co w tym miejscu jest mało miasteczkowe, duszne i takie niezbyt przyjemne. W lesie, nad jeziorem, czy tam w tym parku, nad jeziorem, nawet w samym jeziorze dochodzi do przełamania różnego rodzaju społecznych tabu, ale też w tym negatywnym sensie, bo to tam dochodzi też do zabójstwa. Poza tym w filmie powracającym takim elementem jest scena z innego parku, czy tym razem takiego bardziej trawiastego skweru, na którym bohaterka spędziła prawdopodobnie ostatnie szczęśliwe momenty ze swoim synkiem na krótko przed jego nagłą śmiercią. I tam ona już właśnie wygląda całkiem inaczej niż, już, niż po śmierci chłopca. Tam ta cała jej szarość tej twarzy, to całe zmęczenie znika, więc tutaj naprawdę widać, że to jest bardzo przemyślana charakteryzacja.
Ciekawa też jest scena w klubie, do którego udaje się Jasmeet wraz ze swoimi nowymi koleżankami z pracy, bo widać w niej wyraźnie poczucie winy, jakby nie była ona w stanie pozwolić samej sobie na odprężenie i na zabawę, na siłę wtrącając się na, na powrót w tę żałobę. I to też jest takie bardzo naturalne, prawda? Bo wydaje mi się, że człowiek, który utracił kogoś ukochanego, ma wyrzuty sumienia przez pewien czas, czy może dłuższy lub krótszy, właśnie z tego powodu, że ośmiela się bawić, że ośmiela się śmiać, że ośmiela się być um, szczęśliwy chociaż na krótką chwilę. I to też w tym filmie widać. Wreszcie film też kilkakrotnie nawiązuje do pandemii, pokazując, że również przeżycia z nią związane nie pozostały bez wpływu na stan psychiczny bohaterów. Jest to więc dzieło bardzo współczesne, nawet możemy powiedzieć, że aż za bardzo, biorąc pod uwagę, że w Wielkiej Brytanii naprawdę przecież niedawno doszło do zamieszek po zabójstwie małych dzieci. I aż trudno uwierzyć, że film powstał przed tymi wydarzeniami i że do nich też tak jakby pośrednio nie nawiązuje. Naprawdę to jest bardzo, bardzo dobry film, bardzo ciekawa obserwacja właśnie takiego małego brytyjskiego miasteczka i tego, jak pewne rzeczy tam podskórnie pulsują. Ja temu filmowi daję siedem gwiazdek na dziesięć, a Państwo, jak Państwo go oceniają, proszę mi też koniecznie napisać. Na początku powiedziałam Państwu, że za drugim razem oglądało mi się ten film nawet lepiej niż za pierwszym, a to za sprawą pewnego niedopatrzenia z mojej strony. Kiedy we wrześniu wybierałam się do kina na ten film, zwracałam jedynie uwagę na dzień i na godzinę seansu i na to, żeby kino nie było za daleko. E, jakie więc było moje zaskoczenie, kiedy już w kinie odkryłam, że Hansal Mehta nie zastosował się do niepisanej indyjskiej zasady filmowej, w której użycie hindi powinno być naturalne, czyli jeżeli akcja rozgrywa się w Wielkiej Brytanii, tak jak tutaj, Brytyjczycy powinni mówić po angielsku, podobnie jak w przypadku na przykład filmów, w których akcja rozgrywa się w czasach kolonialnych, mówiliśmy już o tym, a w hindi powinni mówić tylko bohaterowie indyjscy. No bo tak tutaj zawsze jest w tych filmach indyjskich. I o ile w odniesieniu do filmów hollywoodzkich nie przeszkadza mi, jak na przykład naziści w filmach wojennych mówią po angielsku, filmy w hindi tak mnie przyzwyczaiły do dbałości o sferę językową, że byłam ogromnie zaskoczona słysząc, iż w filmie The Buckingham Murders wszyscy, nawet Brytyjczycy, mówią w hindi. Nie mogłam się naprawdę na początku przestawić, ale okazało się jednak, że tak naprawdę na ekrany trafiły dwie wersje filmu. Jedna całkowicie w hindi, a druga taka, jaka być powinna, czyli pół w hindi, pół po angielsku i jaka jest na Netflixie. Chociaż oczywiście na, cał- na film całkowicie w hindi też sobie można ustawić, a ja po prostu nie doczytałam tego wcześniej i trafiłam na tę całkowicie zdubbingowaną wersję, wersję w hindi. W ogóle trafiłam do jakiegoś dziwnego kina, już tam więcej nie pójdę. Ale To też jest ciekawe, nie przyszło mi to od razu do głowy, że to jest po prostu dubbing, a to dlatego, że Hansal Mehta postąpił w ten sposób już wcześniej i w swoim poprzednim filmie, w filmie Faraz z tamtego roku, również zastosował hindi, a akcja filmu rozgrywa się w Bangladeszu, gdzie mówi się po bengalsku. No ale czym innym jest bengalski, a czym innym jest jednak angielski. No tutaj rzeczywiście dlatego być może mi to bardziej, bardziej jakoś tak, bardziej mi to przeszkadzało. Polecam Państwu film Faraz. To jest moim zdaniem jeden z najlepszych filmów ubiegłego roku. I też tak sobie myślę, że większa swoboda w użyciu hindi może się również brać z tego, że dubbinguje się też przecież filmy południowoindyjskie. Ostatnio coraz więcej takich filmów, więc widz staje się coraz bardziej też przyzwyczajony do tego, że język postaci filmowych, język, w którym one mówią, niekoniecznie jest tym naturalnym dla danego regionu językiem. Jednak jak mówię, mnie Brytyjczycy mówiący w hindi wydali się dziwni, mimo że Brytyjczycy mówiący po polsku w filmach, które trafiają na nasze ekrany, mi nie przeszkadzają. Chociaż nie, nie, polskiego dubbingu też nie lubię. Nie wiem jak Państwo, ale ja nie lubię. E, tylko w filmach animowanych e, go toleruję. Natomiast w tych filmach aktorskich, takich właśnie dla dzieci, e, nie lubię, e, nie lubię dubbingu. No ale dobrze, to już tyle na dzisiaj, bo już zupełnie schodzę z tematu naszego dzisiejszego filmu. To ostatnie o tym, o tym języku to była tylko taka, taka wesoła ciekawostka, wesoła w zamierzeniu, nie wiem, czy bardzo się Państwu wydała wesoła, może nie, ale moim zamierzeniem było pana, Państwa rozweselić na koniec. No dobrze, więc jak już mówiłam wcześniej, proszę mi napisać koniecznie, co sądzą Państwo o tym filmie. Mam nadzieję, że on w ogóle trafił na polski Netflix również, bo naprawdę, jak jeszcze raz podkreślam, warto ten film zobaczyć. Więc proszę go obejrzeć, proszę napisać, co Państwo sądzą, a my słyszymy się za tydzień.